Panie się gdzieś tam wciskają w ten świat męski i starają się nie przypodobać, oj nie, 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 raczej upodobnić, tak, upodobnić do męskiego świata.
Tak, też mam takie przemyślenie. Mhm.
Ale dlaczego? Po co? To jest tak, jakbyśmy startowały z gorszego pułapu.
Czy biznes to męski świat? Mówi się, że w biznesie nie ma płci. Co o tym sądzisz?
A jakże? Przecież głównie biznes robią mężczyźni. A no to oczywiście chodzi jeszcze o to, jaki to biznes. I pytałaś też o płeć. No przecież biznes nie ma płci, bo to nie jest żywa istota. Ten biznes robią żywe istoty i głównie panowie. Panie się gdzieś tam wciskają w ten świat męski i starają się nie przypodobać, oj nie, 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 raczej upodobnić, tak, upodobnić do męskiego świata.
Tak, też mam takie przemyślenie. Mhm.
Ale dlaczego? Po co? To jest tak, jakbyśmy startowały z gorszego pułapu. Zresztą wczoraj rozmawiałam z wnukiem starszym, dojrzewającym, może już nawet po dojrzewaniu, prawie dorosły. On lubi mnie tak przyatakować bardzo ostro, bo wie, że ja się wybronię. Coś było właśnie o kobietach. On mówi, no kobiety są głupsze, y, powinny mniej zarabiać w związku z tym, y, no są słabsze, tak.
Prowokator.
Y, I w związku z tym, no tak, no uważam, że... Ja mówię, Tomku, no ja się z tobą zgodzę, że kobiety mniej zarabiają. Tak jest. Ale czy powinny? No to już jest inna kwestia. A teraz na jakiej podstawie uważasz, że kobiety są głupsze? No mówi, no ale wszystkie przecież badania I Q mówią o tym, a wszystkie wyniki, że jednak przeciętnie kobieta jest tą istotą, która osiąga niższy wynik w tym I Q. To mężczyźni wygrywają te testy na inteligencję. A ja mówię, kto tworzył te testy na inteligencję? A czy przeanalizowałeś te testy na inteligencję? A czy zobaczyłeś, że w tych testach na inteligencję są różne zagadki przestrzenne, gdzie trzeba mieć tę wyobraźnię przestrzeni, a akurat kobiety mają ten element w mózgu słabszy. Pięć kobiet na sześć według badań ma a, słabszą orientację przestrzenną. I w momencie, kiedy znajdują się tego typu zadania, no to jest oczywiste, że w tych zadaniach, których jest spora liczba, będą słabiej wykonane przez kobiety. I czy to świadczy, że są głupsze?
Hello! No i tutaj chłopak rzeczywiście, akurat ktoś zadzwonił, także rozmowa się przerwała, ale on wiedział, że ja się wypowiem jak należy i że to będzie oparte o wiarygodne źródła. I mówię, a co to jest głupsze? Skoro głupsze, no to mniej mądre. A co to jest mądrość? Też o to zapytałam.
Mądrość czy inteligencja? Bo to chyba dwie różne rzeczy, prawda?
No właśnie, to są dwie różne rzeczy, oczywiście, że tak. To jest też kwestia spojrzenia, interpretacji, ale przede wszystkim dochodzenia do źródeł, do definicji pewnych haseł, bo w tym momencie, w którym żyjemy, niestety świat opiera się na hasełkach, często tak potwornie zakłamanych, nasyconych emocjami, a przecież jest też tak, że w momencie, kiedy mózg jest przygotowany do radzenia sobie z emocjami, to racjonalne myślenie wygasa. Ono schodzi po prostu na plan dalszy. I teraz zobacz, Tomku, testy są na I Q, czyli tu chodzi o inteligencję racjonalną, jeszcze mamy inteligencję emocjonalną, jeszcze mamy inteligencję duchową, jeszcze mamy inteligencję kulturową. O której ty mówisz, przepraszam? I czy dla ciebie też wiedza, on mówi, no nie, nie, w tych testach nie trzeba mieć wiedzy, żeby rozwiązać i o to zadbano. Ja mówię, dobrze, czy w ogóle nie trzeba mieć wiedzy? Tak, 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 bo to jest tylko na logice oparte. Czy tylko? A czy nie ma matematycznych jakichś zagadek, testów? No tak, czy logika i matematyka, który dział matem... No i tu już wystarczy pójść w takim kierunku i już jest pies pogrzebany. Jeszcze jest jedna kwestia. Czy człowiek, który posiada olbrzymią wiedzę, jest mądry?
No i właśnie, dochodzimy do tego prymatu tej inteligencji racjonalnej i wiedzy nad wszelkiego rodzaju innymi, prawda? Czy, a ten układ jest promowany od lat i nie ma w nim miejsca trochę na te pozostałe obszary inteligencji.
Tak jest. Inteligencja racjonalna jest absolutnie potrzebna, ale nie jako jedyna. I ja bym nawet powiedziała, bo ja jestem bardzo racjonalna, bardzo w momencie, kiedy się spieram, to staram się absolutnie uciekać wręcz od emocji, co nie znaczy, że ja nie mam inteligencji emocjonalnej, tylko potrafię właśnie sobie radzić z tymi emocjami, czyli ta inteligencja jest, jeżeli byśmy myśleli tak zero-jedynkowo. Czyli staram się właśnie mając tę wiedzę, na razie tutaj jest wiedza, a mając tę wiedzę, w ten sposób zarządzać swoim umysłem i tym, co się wokół mojej osoby dzieje, tak zarządzać, żeby te emocje ujarzmić, żeby racjonalnie toczyć dysputy, żeby racjonalnie dochodzić do prawdy.
Do prawdy. A na jaki temat? To już wszystko jedno. Oczywiście nie podejmę się dyskusji na każdy temat, tylko na ten temat, gdzie tę prawdę przynajmniej w jakimś stopniu znam.
I to chyba jest, abstrahując od wszystkiego, tożsame kobietom. Często jest tak, że na tematy, na których się nie znamy, nie wypowiadamy się. Mam takie doświadczenie, że kobiety, żeby, żeby zabrać głos, muszą mieć pewność, że wiedzą i popierają się faktami, bo chyba więcej muszą jednak walczyć i udowadniać, że mają rację i wiedzę i to swoje stanowisko forsować, niż mężczyźni, którzy bardzo często zabierają głos w sytuacjach, na których, czy też co do których nie mają pełnej wiedzy.
Boimy się.
Wiele lat łapałam, w cudzysłowie, mojego tatę, męża, brata na wydawaniu osądów w tematach, co do których nie mieli racji. Ale mówili o tym tak autorytarnie i z pełnym przekonaniem, że brałam to za pewnik. Po czym okazywało się, że jest inaczej. Ja mówię, nie, ja, ja mówiłam, że tak myślę. I to, to oczywiście też byli mężczyźni, z którymi współpracowałam. Po czym natknęłam się na książkę o mężczyznach, którzy objaśniają mi świat i okazało się, że ktoś nazwał to zjawisko mansplainingiem. Właśnie tym, że mężczyźni dają sobie monopol na to, żeby tłumaczyć zjawiska i zabierać głos w sytuacjach, co do których nie mają pełnej wiedzy. Więc być może to znowu jest pokłosie tego, że oni kierując się t- tą swoją wiedzą i przekonaniem o tym, że, że wiedzą, że ten prymat wiedzie to ich spojrzenie na świat, właśnie w ten sposób ten biznes prowadzą.
Tak, ale ja myślę, że możemy śmiało odejść od testów. Ja jeszcze chciałabym wyjaśnić, co dla mnie po wielu, wielu latach jest mądrością, a co jest wiedzą.
Mhm. O właśnie, tak, bo chyba ci.
I za chwilę wrócę do tego, co, co powiedziałaś i tego męskiego świata, mansexplainingowego. <laughs> Bardzo ciekawe określenie, kupuję je już. Wracając do tej mądrości i do wiedzy, można posiadać bardzo dużą wiedzę, bardzo szeroką wiedzę i niekoniecznie być mądrym. Bo wiedza to jest nagromadzenie pewnych informacji i można mieć i szeroką, i nawet głęboką. Natomiast mądrość, moim zdaniem, ale to jest moje zdanie, które wypracowałam sobie, to jest rozróżnienie dobra i zła. Ale żeby odróżnić jedno od drugiego, trzeba mieć sporą wiedzę, owszem. I teraz no wszystko musi być ze sobą pięknie połączone. A wracając do tych mężczyzn, męskiego biznesu i kobiet, które wchodzą do tego biznesu, a mężczyźni wcale nie muszą wiedzieć, żeby zabierać głos. W tej chwili wiele kobiet zabiera głos, nie zastanawiając się nad tym, co mówi. To jest przykre, bo nie utożsamiam się z tymi osobami, bo to są argumenty emocjonalne, nie poparte właśnie tym rozsądkiem, a szkoda. Po co powtarzać jakieś emocjonalne hasła, jak można A zastanowić się, co tak naprawdę rzeczywiście wewnętrznie myślę na ten temat. A w momencie, kiedy jakaś racjonalna osoba, czy to płci męskiej, czy żeńskiej, zacznie rozmawiać z kimś takim, który opiera swoje argumenty tylko na emocjach, wówczas co się dzieje? Zamiast sprawdzić, zastanowić się, to przekrzykują niestety hasłami, które nie mają żadnych podstaw właśnie racjonalnych, zamiast się zastanowić, zamiast usiąść i dyskutować.
I się z tobą zgodzę, tak.
Także ten świat męski jest może bardziej racjonalny, mężczyźni są mniej emocjonalni, ale mężczyźni też mają jakiś monopol na władzę. On się już w tej chwili zmienia.
Na władzę czy na wiedzę? <laughs> Bo pewnie i jedno, i drugie.
Na jedno i drugie, tak, na jedno i drugie, na władzę i na wiedzę. Władza niekoniecznie wynika z wiedzy, to bardzo różnie bywa. Absolutnie nie chcę, żeby tutaj podporządkowywać moją wypowiedź jakiejkolwiek opcji politycznej. Nie chcę, odcinam się od tego, ja mówię zupełnie abstrahując od poglądów politycznych. I mężczyzna często się wypowiada tak autorytatywnie, takim tonem, a jakby pozjadał wszystkie rozumy. A potem się, no tak, a potem się okazuje, o, jakie zdziwienie, prawda, że no jednak nie opierał się na rzetelnej wiedzy, a jednak kobieta ma rację.
Dzięki za wysłuchanie kolejnego odcinka Tits Up. Jeśli Ci się podobało, powiedz o nas innym. Pamiętaj, że możesz nas zasubskrybować na Spotify'u i na Google Podcast. Do następnego. Tits Up!